Melisia, a skąd masz taki ładny strój?
A ja nie jestem baletnicą, ale potrafię tańczyć na palcach.
Dawaj. O jacie. Ale mega. Jeszcze zatańcz. Pokaż, jakie ubranko. Kto sobie kupił takie ubranko wczoraj?
A mama.
Mama kupiła. A kto wybrał?
Ja.
Sama, tak?
Sama.
Sama wybrałam. Powiedz, taki fajny deci. No chowaj, chowaj, Krzysiek. Chowaj.
Tutaj.
Tu. A kto jest tutaj narysowany?
Dużo.
Kto jest namalowany? Kto?
Sky. Sky. Idziemy z babcią na basen i bierzemy na przykład klapki, ręcznik albo coś tam, coś tam, coś tam. Dobrze, ja zaczynam. Idziemy z babcią na basen. Bierzemy krab, klapki, ręcznik i strój kąpielowy. Teraz twoja kolej.
Idziemy z babcią na basen i co bierzemy?
Klapki.
Co tu najważniejsze jest?
Dusiu. Dobrze, tu, tu też bierzemy. Nie, kanapki.
<laughs>
Powiedz kanapki. Nie. Tu, tu. Idziemy z
Zrobiłam dziś takie paznokcie. Tak sobie pomyślałam, że po operacji może po prostu krótsze będą wygodniejsze. I powiem Wam, że tak dziwnie się czuję. Śpiewaj! Idziemy na spacerek? Spacerek? Chcesz iść na spacerek? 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 A u nas znowu
Co jest z tym koszem tylko?
budowa.
Ja nie wiem, gdzie jest mój telefon.
My baby, my Valentine. Gotta hit it, making my temperature rise.